Szymek, jest poziom? Jest poziom czy nie?
Trzydzieści dziewięć.
Usztywniamy dwie palety, Szymek kręci. Brawo! Tak wygląda szkielet ściany. Zaraz to wszystko ładnie podocinamy i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Udało się dociąć. Tak będzie wyglądać ściana.
Tak więc wygląda cena.
Szymek, co będziemy robić? Podłogę, tak?
Tak, podłoga. To jest mój taras.
Takie deski uratowaliśmy przed wyrzuceniem i takimi deskami będziemy obijać nasz domek. Przed przykręceniem desek na ściany przypniemy takerem taką membrankę. A dlaczego? No bo z czasem i tak i tak pewnie się porobią takie mało estetycznie wyglądające szparki między deskami, a jak będzie membrana pod spodem, nie będzie aż tak się bardzo to rzucało w oczy. Także działamy. Pierwsza deseczka za nami. Będzie mega dużo roboty, bo każdą deseczkę niestety trzeba odrysować, przyciąć pod kątem. No ale zobaczymy, jaki będzie efekt finalny.
Tato, więc są nasza.
No będziemy cieli.
Tato! Tato! Babcia!
Jedna ścianka skończona, teraz lecimy z drugą.
To jest mój domek. To jest mój domek cały czas. Tato mi buduje. To jest mój domek cały czas, co mi tato buduje.
Druga ścianka skończona, teraz będziemy lecieć z dachem.
Ja chciałam taka, to więcej mój domek.
Ostatnią ściankę tworzymy ze ścinek, które nam zostały. Tak, Szymek? Tak wyszła tylnia ścianka. Teraz zajmiemy się obudowaniem frontów. Futryna na drzwi zrobiona, jutro lecimy z drzwiami.
Będziemy żyć na kątem.
No i co? No i lecimy z koksem. Pierwszy arkusz gontu dajemy do góry nogami, wszystkie kolejne zgodnie już ze sztuką. Chwila, moment i zaraz pokryjemy. Teraz powiedz.
Tu są wielkie duchy. To tak pisze?
Gdzie są duchy i wilki?
No tu.
W domku?
Tak.
No co ty?
To tak pisze.
Mamy pierwszy arkusz gontu. Zaraz zacznie padać deszcz. Jak jakiego koloru będzie dach?
Mm, czarnego. Nie, albo, albo białego. Białego będzie ten dach.
Co jakiś czas od góry proponuję sobie sprawdzić wymiar, żeby właśnie na górze nie wyszły jakieś jazzy. Jak się będziemy trzymać wymiarów, to wszystko powinno być ok. Pierwsza część dachu zrobiona, wyszło naprawdę bardzo fajnie. Teraz lecimy z częścią drugą. Robimy drzwi.
Robimy drzwi.
Zamykają się czy nie?
Nie.
I co, może tak być czy nie? Trzeba coś popracować, żeby się zamykały, tak? A co, bo będziesz smutny i zły? <laughs> To spróbuj jeszcze raz się zamknąć.
Narożniczki wstawione, wyszło nawet fajnie. Teraz szlifujemy słupki, malujemy i, i koniec.
Ja chcę malować w środku salwo pandalam.